Cześć, z tej strony Wojciech Popiela. Słuchajcie, dzisiejszy temat w drodze, tym razem w drodze z biura do domu, mamy już po 18. Właśnie jestem już tutaj w połowie drogi i przyszło mi na myśl taka rzecz, żeby porozmawiać z Wami trochę o emocjach w designie, o emocjach w korzystaniu z różnego rodzaju interfejsów, aplikacji i tak dalej. Bardzo często w różnych opracowaniach, muszę coś z tym zrobić, żeby to przestało gadać. Bardzo często w wielu opracowaniach słyszę taką rzecz, że jakby towarzyszą użytkownikowi jakieś emocje, nawet można na nie jakoś tam wpływać, można je jakoś mierzyć, badać i tak dalej. I bardzo ciężko mi się zgodzić z tą tezą, czy z tym przeświadczeniem, że tak właśnie jest, ponieważ odnoszę takie wrażenie, jakby jestem przekonany nawet, że w takim codziennym użytkowaniu czy to stron, czy aplikacji, czy czegokolwiek, jakby nie ma miejsca na jakiekolwiek emocje, z wyjątkiem ewentualnie emocji negatywnych, a i one nie są zbyt silne w tym przypadku. No bo mamy codzienną sytuację, coś, co po prostu wykonujemy, coś, co po prostu robimy pewnie setki razy, tak, korzystamy z różnego rodzaju oprogramowania. No i czy w takim absolutnie codziennej czynności jest miejsce na doświadczanie jakichś szczególnych emocji? Na przykład porównajmy to sobie do na przykład mycia zębów na przykład, nie? Czy jak myjecie zęby, to korzystając nawet z najlepszej szczoteczki na świecie, która jest zrobiona w jakiś super sposób, w ogóle technologiczny cud, no to nawet wtedy, no, czy czujecie jakieś szczególne emocje? No pewnie nie. Idąc do sklepu, nie wiem, po bułki rano, czy nie wiem, kupując kawę, tak naprawdę no, wątpię, żebyście odczuwali jakieś emocje, które byłyby w jakiś sposób istotne. I teraz, jeśli tak jest, to dobrze, bo znaczy to, że te rzeczy dobrze działają, no bo działają w sposób trochę niezauważalny, to znaczy robią to, co mają robić, także dostajecie swoją kawę, pijecie sobie tą kawę, jesteście zadowoleni z tego, że ta kawa dobrze smakuje, no i okej, jakby nie skupiacie się w ogóle na tym przedmiocie, on się staje taki, wiecie, transparentny dla was, po prostu wykonał swoje zadanie, no i to jest okej. Tak samo myjecie te zęby wieczorem, rano, po południu, czy kiedy tylko tam sobie zechcecie. No i co? No i również, czy nie odczuwacie żadnych emocji? No szczoteczka działa, tak, zęby czyści, jest spoko, jest fajnie. Kiedy pojawiają się emocje? No emocje pojawiają się wtedy, kiedy próbujecie 10. raz zamówić kawę, macie na nią diabelską ochotę, Próbujecie się rano obudzić tą kawą, a tutaj no nie idzie, nie? To po prostu próbujecie wszystkiego, no i cholerny automat, tak? On nie chce zrobić kawy. No i wtedy zaczynają się pojawiać emocje, tylko to są wtedy w 100% takich przypadków emocje silnie negatywne. No nie jesteście z tego zadowoleni, nie? No to daj mi moją kawę, tak? Albo okazuje się, że myjecie zęby rano i zapomnieliście, nie wiem, ją włożyć do kontaktu, albo coś się innego z nią wydarzyło. No i mówicie, no do diabła, no nie sygnalizowała na przykład, że się rozładowuje, nie? No i kto tak wymyślił, tak nie wiem, co nie umyję zębów, czy jak mam tak, nie wiem, wyjść z domu na przykład. Więc sprawa dopiero wtedy nabiera rumieńców, można tak powiedzieć. I w designie jest tak samo, w designie aplikacji i tak dalej. Jeśli aplikacja działa dobrze, realizuje swoje cele, to tutaj nie ma trochę miejsca na emocje, nie ma miejsca na jakieś pozytywne zachwyty, doznania i tak dalej, no bo ona po prostu wykonuje codzienną czynność i tylko tak można o niej myśleć. Kiedy emocje zaczynają się pojawiać, no to zazwyczaj coś tutaj jest nie tak. I jakby nawet takie pytanie o emocje jest w ogóle dosyć dziwne, bo w badaniach też się z tym spotkałem wielokrotnie, że ktoś zadaje pytanie, na przykład, jakie emocje towarzyszą tam jakiejś zwykłej czynności. No żadne. <laughs> Brak emocji występuje, nie? Jakichkolwiek, nie? Jeśli mówię, że jest inaczej, to po prostu coś jest nie tak. Także takie mam przemyślenie na temat emocji, że to jest dosyć mocno przehajpowany temat, albo tak trochę źle umieszczany, że ten kontekst nie do końca do tego pasuje, jakby mówienie o emocjach, badanie emocji i tak dalej przy badaniu naprawdę zwykłych czynności, interfejsów, które wykonują zwykłe czynności dnia, no to wydaje mi się dosyć dziwnym kierunkiem, że w ten sposób idziemy. Także jeśli uważacie inaczej albo się ze mną zgadzacie, dajcie znać w komentarzach. Może macie takie przykłady, gdzie jednak te emocje występują i ja się po prostu mylę, może po prostu tego nie dostrzegam. Dajcie znać. Dzięki za oglądanie. Do następnego. Cześć.